Dobra, kolejny kotel.
Skoro sam często gubisz się w swoich wypowiedziach.
Ogólnie, jak go słucham, to śmiesznie brzmi, kurwa, jakby nażarł się klusek.
To się śmieje, to się śmieje Polak, który kurwa myli słowa anarchia a hierarchia.
Dobra,
Co to
Hierarchia.
Co to zmienia? Kurwa, śmieje kurwa...
ja, ja się, mylę, bo jestem najlepszy.
<laughs> Co kurwa tej?
Jak go słucham, to śmiesznie brzmi, kurwa, jakby nażarł się klusek.
To się śmieje, to się śmieje Polak, który kurwa myli słowa anarchia a hierarchia.
Co to zmienia?
Co to zmienia? Kurwa, śmieje kurwa...
ja, ja się, mylę, bo jestem najlepszy.
Aha, ty najlepiej się mylisz, tak?
Lizosut, największy idiota.
Ja ogólnie kurwa tam tak pisałem na czacie, na tym F M A pisałem tak. Nie no, Krycha to teraz klasę pokazał, ale kulturka ze strony Krychy, nie daje się wyprowadzić z równowagi. <laughs> Tam kurwa ludzie taką bekę ze mnie cisnęli kurwa na tym YouTubie.
Idiota kurwa, nie wiem czy wy wiecie w ogóle skąd ten kretyn się wziął. Stąd, że kurwa był w Top Model i lizał sobie suty. jako pierwszy, jedyny uczestnik kurwa.
Tak, i to,
Jak on se suta polizał?
A ty nie umiesz?
E, polizałem też.
No właśnie, co za problem.
Nie wiedziałem. Ale ja mam troszeczkę cyca, wiesz. U mnie jest prościej, mogę se naciągnąć. <laughs>
Ja mam... A nie, ja, ja na przykład ja normalnie to zrobię.
Siemano.
Siemano, wujo. A wujo też ma Fortnite'a, to mamy czwóreczkę.
Zajebiście.
No.
No, mam.
Kurwa, największy kretyn w całym Top Model, kurwa.
no
Pierwszy zaczął
Eee, fu, ja nie mogę na to patrzeć.
Zaoferować w tej klatce.
Na co? Pokaż, na co patrzysz?
Stream.
Czemu?
Przede wszystkim najważniejsze, Nie, nigdy w życiu, kurwa, nie, nie doprowadzę do tego, żeby lizać sobie suta przed całym krajem.
Co?
kurwa.
Czyli nigdy w życiu nie dotknąłem swojego suta, tak?
Nie, no kurwa, co, co to są za zagrywki, stary?
No co to znaczy lizać suty, kurwa?
Powiedz mi, Olek, zacząłeś już trening M M A?
Mów Sasza.
Sasza.
Olek to nie moje imię.
Okej.
Ja jestem kurwa w chuj silny od samego dzieciństwa, kurwa. Mi teraz daj tylko troszeczkę techniki i ja to wszystko teraz powłączę i kurwa jego jebnę. Nawet mi technicznie nie będzie. Wiesz co najważniejsze, że ja spróbuję z chłopakami po osiemdziesiąt, po osiemdziesiąt dwa, po osiemdziesiąt cztery kilogramy i ja sobie po prostu, ja już mam wagę siedemdziesiąt siedem.
I
Południe jest do
I Oktagon zweryfikuje, a mamy pierwszy telefon, moi drodzy. Piotrek z Łodzi.
Do trzynastego, Odpala po południe wieczór.
Siemanko.
I chuj.
No, no to tak, y, siódma, ósma, dziewiąta.
Aha, okej.
To cieszę się, że ci odpisał w ogóle.
Jak to działać? Dwa streamy w niedzielę?
Nie, Holak ma streama Xayo.
Dobra, to ja jednak zmieniam godzinę, weź mi ktoś edytuj to kurwa czternaście.
No dobra, to nie jest ważne, i tak tylko ty Xayo się odpalisz. No to kurwa się dogadacie po prostu, nie trzeba nic edytować. Dzięki K za czwarty miesiąc.
Chcę się po pierwsze zapytać, jak to jest, że chłopak z Ukrainy przyjechał, nauczył się polskiego i wypowiada się lepiej od ciebie, gdzie ty mówisz kurwa w swoim ojczystym języku.
Ale zacznijmy od tego.
<laughs>
Że mi to kurwa zwisa, jak ja powiadam.
<laughs>
Czy ja mówiłem, że ja jestem jakiś poprawny kurwa polonista, czy chuj wie co?
No nie, ale chłopakowi już uwagę zwracasz.
pięć. Krystianku, ty tam siedź cichutko na piździe w tych swoich okularkach,
Ja ci kurwa udostępnić swój wykaz ma e, maturalny, jak zdałem, jakie miałem oceny.
Świadectwo po pierwsze.
Ej, ile miałeś y, z polskiego?
Kurwa, z polski najgorzej mi poszedł.
Na maturze?
Dwa i pół jak wyciągnął, to ta, było dobrze.
ja, Ja zawsze, ja zawsze byłem taki...
To ile, ile, ile miałeś procent?
Nie, sześćdziesiąt coś, sześćdziesiąt coś.
To on matematykiem jest, tak?
Dostateczny, nie? Chyba.
Zobaczysz, kurwa, jakim matematykiem jest.
Czy to jest takie w porządku, że kurwa wyzywa chłopaka, wiesz, na tak właściwie na tle rasowym? Bo jest z innego kraju i go ciśnie, kurwa. Jak my Polacy pojedziemy gdzieś za granicę i będziesz mówił łamanym angielskim, to też chcesz być taki ciśnięty?
Ale chłopie, ja się wypowiadam na temat jego wymowy, a nie na temat jego pochodzenia. Czy ja, czy ja używam jakichś słów typu Amerykaniec, kurwa...
rację,
No ma w chuj rację.
Ej, co on tu będzie gadał?
No, ma.
Ale co on tu będzie gadał dalej? Bo ja nie wiem.
Puszcza jeszcze, nic nie będzie.
No dobra.
To
Ja pierdolę. <laughs> Ja, no bo ty, ty sarkazmu nie kumasz.
No nie wiem, ale kurwa, śmierdzi to na kilometr, stary, to jakby nie wiem, no.
No, teraz to zajebiście powiedziałeś.
Ale tak czy inaczej mamy Kasjusza na linii. Halo, halo.
On z Kasjuszem użył P-wordów, widzowie? Bo on gdzieś tu było. Ja bym to skipnął.
Halo, halo, Kasjo.
No siema. Ty to jesteś Boxdel, jak wiatr zawieje. Wczorajszy film jak widziałem, to co, co ty kurwa, nie wiem, tam mu
Co, że Wrzosek, że Wrzosek się...
I co ma, i co ma odpowiedzieć? Nie no, bo ty jesteś taki jak wiatr zawieje, wiesz. We Wrzoska to ja mam wyjebane, bo dla mnie to jest zwykły śmieć, bo mógł mi na konferencji to powiedzieć, że mam małego siurka, a nie kurwa, tutaj mu ustaliłeś pytania i odpowiedzi i on takie, takie rzeczy pierdoli.
Zaraz
Nie podobają mi się tacy ludzie jak ty, że jak wiatr zawieje, bo potem kurwa prawie...
Ale ty, ja tutaj... <clears throat> Ja tutaj chcę zostać obiektywnym i jak Boxdel wszedł i zrobił z siebie kurwa debila, że w, w obronie Kasjo, wtedy po tej walce z Normanem, to Kasjo cisnął Boxdela, że to debil. A i tak mówił, że raz mówił w wywiadzie, że źle zrobił, a potem <laughs> mówił, że też się nie zgadza z tą decyzją, więc ja nie rozumiem, kurwa.
Prawie lachę zrobiłeś w pałce, nie? Dlatego ja nie szanuję takich ludzi, co już byś się trzymał tego, że kurwa powiedziałeś, odjebałeś.
Przepraszam, ja to źle powiedziałem składniowo.
To odjebałeś, to potem idziesz do Normana i prosisz go, a on mówi good girl, a ty się kurwa cieszysz. Jak taka, kurwa, płaszcza, nie?
No i dobrze, nie, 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 musisz mnie, nie musisz mnie szanować, stary.
No. No, no dla mnie kurwa po prostu, no widzisz, odjebiesz coś, to zamiast wziąć to na klatę, to
nie obchodzi mnie to. I wziąłem, i wziąłem to na klatę, i wziąłem to na klatę i przeżywałem to przez...
kurwa, tak, Kurwa, prawie lachę pałce zrobić, no.
I git.
No bo cię kurwa ciśnie od good girl, a ty kurwa siedzisz jak pionek.
Kurwa i się cieszysz. No, Ten filmik to był widać, był widać ten filmik ten wczorajszy.
Ka- Kasjo.
Nie będę na supporcie koncertu na High League. Mogliby puścić moją nutkę.
Że ty kurwa mu napisałeś pytania i jeszcze odpowiedzi kurwa. Ja pierdolę.
Komu?
No temu kurwa, te, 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 tej małej piździe to mówi, że kurwa nie szanuje takich ludzi, że miałem tylko małych kurwa krasnali. Przecież to będzie największa pizda.
Ja bym, ja, ja osobiście bym chętnie zobaczył taki pojedynek, no ale to już jest kwestia przyszłości.
No, no chętnie byś zobaczył, no kurwa, przecież po to to zrobiłeś, po to mu napisałeś pytania, kurwa, bo teraz trenujecie razem, to tam kurwa dupę liżesz. No i tyle, no.
No dobra, stary, powiem ci szczerze, nie, że też kurwa...
Dobra, ja nie widziałem tej rozmowy, tak szczerze.
Moim zdaniem nie umiesz się zachować, stary, w, ty, w, w tym temacie.
no, Ty nie umiesz się zachować, bo jak jesteśmy to nie rozumiesz, kurwa,
Jak możesz, stary, powiedzieć? Powiedz mi, jak, jak możesz, Kasjo, kurwa, nie przerywaj mi, bo mnie to też już wkurwia, że stary, jedyne co potrafisz robić, to dopierdalasz flow, kurwa, te swoje, stary, cią, cią, ciągłe, ciągłą gadkę, przeszkadzasz każdemu, nie pozwalasz się wtrącić, stary.
No.
Ja też mam swoje argumenty, z którymi jakbym wyszedł...
No, słucham.
No. Ja pierdolę, nie.
Kurwa, ja tak y, chciałbym zaznaczyć z czystej grzeczności, jak już...
<laughs> Patrzcie, jaki elokwentny, kurwa, ten.
Teraz będzie dobre, teraz będzie dobre.
Kurwa, ja tak...
A ty, wujo, pamiętasz kiedy były te P-wordy, żeby to ominąć?
Nie pamiętam.
Kurwa, weź ktoś sprawdź, proszę, Wysocki albo wujo, przeskipujecie?
Kurwa.
Ale widzowie piszą, że tu nie ma.
Chciałbym Z czystej grzeczności,
Może nie ma W B
Mi się w E B B to mi się wydaje, że nie ma, bo...
Nie możesz. Mamy kolejny telefon, panowie.
Jeszcze raz.
Z czystej grzeczności, jak już jestem tu zaproszony.
Nie możesz. Mamy kolejny telefon, panowie.
Ty, a.
Odbieramy. Halo, halo.
Halo?
Siema, byku, jak się nazywasz?
E, Michał. E, kulturalne, kulturalne pytanie. Sid, słuchaj mnie. Wiem, że ty jesteś bystry chłopak. Słuchaj, powiedz mi, ile to jest dwa plus dwa razy trzy.
Yy, sześć plus dwa, osiem.
Ale ty robisz sobie w tym momencie jaja?
Nie, sam się, co ty
Nie, Sid, co jest? Nie, dawaj, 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 dawaj.
No, że nie przechodzi przecież potem na lewą stronę.
dwa plus dwa razy trzy. dwanaście? O kurwa, o kurwa, Sid. Chłopaki.
Znaczy to jest osiem, nie? Ten wynik, generalnie
Sid, kurwa.
No, ale wiesz, maturę on dobrze
ten wynik,
Masz podstawówkę?
napisał. Ale maturę
<laughs> O kurwa, mać. <laughs> Ale...
dobrze
Dwa razy trzy.
No.
Jak napisał maturę? Na Ukrainie. Masz podstawówkę?
To jest osiem.
cztery to jest osiem.
Bo najpierw w hierarchii jest mnożenie.
No tak.
Chodziło ci o łańcuch pokarmowy.
No luz, no pomyliłeś się po prostu.
No, no zajebałem się, to prawda.
Jebać to,
Niestety. No dobra, to tyle ode mnie.
Pomyłka.
Chciałem po prostu sprawdzić, sprawdzić Sida z matmy.
Trzymaj się.
Ja, ty, ale... Nie, nie,
Ebe, ebe, ta informacja cię rozjebie.
Nie, ale słuchaj, ty, ale teraz faktycznie, bo wiesz, jak sobie to napisałem...
Stary, to jest tak, spokojnie, to Ale to jest tak proste działanie, że nie musimy, stary, tworzyć opracowania do tego.
Tak, ale wiesz co, nie.
Jest luz, jest git.
Pytanie z, z dupy.
No. <laughs> Kurwa, ty zawsze jak kwitujesz, kurwa, pytanie. To...
Pytanie z dupy w chuj.
Jakby odpowiedział prawidłowo, to mu by się podobało pytanie.
Ale no właśnie, jakbyś odpowiedział prawidłowo, to musisz przyznać, że było tak zajebiste pytanie.
Nie, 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 dlaczego?
Ale...
Nie, ale to faktycznie było zajebiste pytanie i ja się wypierdoliłem w chuj na tym. Pytanie z, z dupy.
No wyjebałeś się.
Nawet myślałem, że on kurwa w chuja robi, a potem się okazuje, że faktycznie.
Przecież nie będę teraz wmawiał, kurwa, że nie miałem racji, skoro...
No nie, no po prostu się wyjebałeś.
Mam to w chuju.
O co tu chodzi?
No tak, jest git.
Mam dwadzieścia osiem lat i z matematyką nie miałem do czynienia od matury, wiesz o co chodzi?
Jasne. kumam.
Gdybym sobie to zrobił, kurwa, tak i zerknął na to, A.
To byłoby, byłoby lepiej.
<laughs> To, kurwa, co za... Bo kurwa byłem jednym jedynym, który najlepiej maturę z matematyki w klasie napisał. kurwa, mać.
Dobra, jest temat ucięty, koniec matematyki.
A czy będzie dla ciebie krok do przodu, jak zawalczysz y, na sportowo z Damianem Majewskim?
Ja już mam z kim walczyć.
Kto to jest Damian Majewski?
Ja już mam kontrakt, ja już mam dwie walki w przód.
No dobra, no to niech będzie ten trzeci kontrakt, dwie walki do przodu.
To nie jest ten ten?
To czy Czy możesz potwierdzić, żebyś
To ten od D N?
Nie.
zawalczył?
Nie, tam
Na razie mam na dwie walki.
Szymon.
Szymon ma.
Na razie mam na tą walkę i na dwie kolejne.
A, to ja nie
Cały czas mówisz, że chcesz sportową walkę, sportową walkę, niejednokrotnie kurwa Damian Majewski mówił.
Janek personalny.
Chłopie, ale kto to jest Damian Majewski, chłopie?
chęć... O, no dawaj znowu, prezydent kurwa mówi, nie?
Kolejne zagrywka.
Wszyscy, kurwa, wszystkim muszą być, kurwa.
kolejna,
Kto to jest Damian Majewski?
za... Stary, no kto to jest? To jest kolejna zagrywka marketingowa z teamu Żula, żeby
Ja pierdolę. Naprawdę, ty jesteś kurwa Britney Spears normalnie, nie? A ty kim jesteś?
kogoś...
Britney Spears? Powiedz, nazwij, wiesz tak, powiedz swój status, żebym ja wiedział, z kim rozmawiam w ogóle.
Dla ciebie? Panem.
Ja
No to da, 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 Damian Majewski jest dla ciebie kurwa panem.
Ja nie muszę kurwa lizać dupy Kasjuszowi, ja nie muszę się z menelami zadawać.
No właśnie Liżysz. Ile razy... Tak?
Chłopie.
Nie musisz? Ile razy ja powiedziałem dzisiaj o Kasjuszu, a ile razy ty?
A kto, A kto pierwszy kurwa?
A zjebie! Kto nie liże mu dupę?
Ej, ej, ej!
Nie wolałeś o tak delikatnie, nie wiem, coś tam coś
Kurwa, tego nie widziałem. Musiałem skipnąć w jakimś losowym momencie.
Powtórz akcję, ktoś od kogo się przestraszył.
Wiesz tak, powiedz swój status, żebym ja wiedział, z kim rozmawiam w ogóle.
Dla ciebie? Panem.
Ja pierdolę.
No to da, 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 Damian Majewski jest dla ciebie, kurwa, panem.
Ja nie muszę kurwa lizać dupy Kasjuszowi, ja nie muszę się z menelami zadawać.
No właśnie liżesz. Ile razy... Tak?
Chłopie!
Nie musisz? Ile razy ja powiedziałem dzisiaj o Kasjuszu, a ile razy ty?
A kto, a kto pierwszy kurwa?
A zjebie! Kto nie liże mu dupę?
Ej, ej, ej!
Nie wolałeś o tak delikatnie, nie wiem, coś tam, coś tam i kurwa mi
Eee,
Nie,
przejebać, nie
nie.
bo, nie, bo ja wolę ciebie,
wolałeś?
Chusteczkę proszę.
ja wolę ciebie na mokro, bo ty teraz zdejmiesz szlafroczek i poliżesz sobie suty.
Ja nie potrzebuję, ja jestem w domu.
Panowie.
Co jest kurwa?
Ja tego nie widziałem, co jest?
O Boże!
Co oglądałem?
Kurwa, wyjaśniasz sam siebie, naprawdę.
Odbierzmy. Od, odbierzmy jeszcze telefon jeden.
Jakim trzeba być, kurwa, zjebem normalnie?
Halo, halo.
No sakra, jak ty mnie się boisz, stary?
Ja ci, jak chcesz, to ja ci mogę wytłumaczyć.
No wiesz, tylko nogi zarzuć na stół.
Jak to wszystko będzie wyglądało.
Tak, to na, tylko nogi zarzuć na stół i powiedz, jako, że jesteś Grzegorz, kurwa, tutaj Fame ma i chcesz, kurwa, tutaj wszystkich powyjaśniać.
Magdzie.
Tak, wiesz, powiedz po kolei, co, jak.
Grzegorz, tak.
No dawaj, Grzegorz.
<laughs> Grzegorz, miło mi.
Ehm, kurwa ja...
No to ja y, proponuję też zadzwonić do Tigera.
Do Tigera. No dobra, możemy zadzwonić też do Tigera.
A to ja mogę szybko, kurwa, do toalety? Ja już tu cierpię od piętnastu minut.
Ehm, dobra, to możesz skoczyć. Ja pogadam z Krychą.
Krycha to człowiek, na jakiego nie zasługujemy.
<laughs> Kurwa. A ja z grzeczności nie pytałem, bo <laughs> siedzę od godziny i się
No.
A też chcesz, tak?
chce. Tak.
Nie możesz. A my wpuszczamy na linię Damiana Majewskiego. Halo, halo?
No, halo, halo, dzień dobry, witam tam wszystkich.
Siema, Damian.
Bo to, że to, to co ty robisz pod publikę, okej, nie ma problemu, kurwa, ale, ale to, jak ty kobiety obrażasz, jakie ty, kurwa, akcje robisz, wiesz...
<laughs> Kurwa, nigdy w życiu kobiety żadnej nie obraziłem poza tą, która obraziła mnie.
Ale gościu, ale to, to co...
Przecież to wszystko...
Zero szacunku masz do kobiet, kurwa, jak się można tak
Ty mi nie...
Ej, a tu nie był P-word? Kurwa, no ktoś jeszcze napisał. Wysocki, pójdź sobie pięć sekund do przodu, co?
Czekaj.
Jest dziesiąta minuta, pięćdziesiąta siódma sekunda.
Powiem ci, kiedy wystartować.
Dobra.
Dziesiąta minuta, która?
pięćdziesiąta siódma sekunda se puść.
Dobra, puścisz.
Nie będziesz mówił, kurwa, jak ja mam szacunek do kogo, jak ja zostałem wychowany do chuja.
odezwać w ogóle do jakiejkolwiek kobiety, ty?
Kim ty jesteś? Nikim, więc kurwa...
Ty kim jestem? Kimś, kto cię robi w minutę, przysięgam. Gościu, ale czego się emocjonujesz, kurwa, jak ty to powiedziałeś?
Tak, chłopie, chłopie, to co tu się, w tą szapkę, która tu się odpierdala, bo to jest tylko i wyłącznie szopka, to...
Przestań na mnie krzyczeć, no. Ale ty sam ją nakręciłeś, gościu! Ty nie pamiętasz swoich wywiadów?
Ale chłopie, jaki sam, kurwa, weź, weź z linii, to jest jakiś dom, kurwa.
Nie pamiętasz swoich wywiadów, jakiego ty kozaka z siebie robisz, kurwa? Ty, no ty, ty jesteś pierdolnięty jakiś, czy o co chodzi, no?
Chłopie, kto nakręcił, kto? Ja jestem pierdolnięty,
Kto to jest pierdolnięty? Ja? Pomyślcie, kurwa, pomyślcie.
to ja się człowieku z menelami bujam, czy ty?
Nie było jak coś.
Dzięki wam, moi drodzy, za to, że nas oglądaliście.
<laughs> Dawid to zdówka.
Trzymajcie się.
A oni piszą tak na czacie, jedenasta trzydzieści jeden jest P-word. <laughs> A tam Dawid to znowu wyskakuje.
<laughs>
Ja pierdolę.